Dzień dobry, w kolejnym odcinku. Przedstawiam Wam tutaj rozwar. Jest bardzo wysoki, kolor różowy. I jak już nieraz wspominam, pamiętajcie, że z nasion różowego nie zawsze różowy utrzymamy. Zaczęły się kolejne upały po trzydzieści stopni, ale solidnie podlało. Mam nadzieję, że nie będzie wiało, to tak szybko nam nie wysuszy. A co kwitnie, już się przechodzimy. Oczywiście zaczyna kwitnąć barbula, krzew o ozdobnych liściach. Kwiaty ma drobniutkie, malutkie, ale on dopiero zaczyna. Bardzo przyciąga owady. Barbulka na pełne słoneczko. Uwielbia pełne słońce. Ma jakieś metr sześćdziesiąt. Jest podwiązany, bo wyginął się do słoneczka. Jest odporny na przymrozki. Jest kilka odmian barbuli, jest o zielonych liściach, też kwitnie na niebiesko. Wczesną wiosną przycinamy zmarznięte końcówki, bo kwitnie na młodych pędach. Lato to oczywiście szaleństwo jeżówek. Uwielbiają je, jak widać, motylki. Tu mamy różową, powysiewały się, tu mamy białą. Tutaj mamy między tułaczem, ale muszę tułacz usuwać. Jest to roślinka płożąca, inwazyjna i muszę ją usuwać, bo jeżówka nie lubi towarzystwa, a lubi pełne słoneczko. Lato to też szaleństwo dla przetaczników, jak również lilii. Tutaj, tutaj są lilie drzewiaste. Robiłam też shorta, jak przesadzałam z tą wielką cebulą. To jest właśnie ta. Pięknie zaczyna kwitnąć. Warto je podwiązać, ponieważ wiatry je będą łamać. U mnie jeszcze nie podwiązane, bo nie mam palików, muszę kupić. Lilie uzyskujemy z nasion, pamiętajcie, można zostawić nasienniki i wysiewamy wprost do gruntu. Liliowce już pomału kończą kwitnienie. Teraz będziemy czekać na nasiona, a tutaj zawiązują się nasienniki. Ja nie pomagałam, dużo mam owadów, chemii nie używam, więc zapylały. I te nasiona to są oczywiście niespodzianka, bo nie wiem, kim był tatuś, jeżeli zbiorę nasionka z mamusi. Tutaj mam pysznogłówki z nasion, zobaczcie, uzyskałam fioletową. I to wszystko było brane z jasno różowej, zaraz Wam ją pokażę, bo dopiero zakwitła. Tu jest taki ciemny fiolet, na ekranie widzę czerwoną, ale taka pod ciemny. No i tutaj czerwona. No i ponownie zaczyna kwitnąć kalia.
Kalia etiopska. Ona zimuje w gruncie. Bardzo dużo osób wzięło udział w konkursie. Niedługo zrobimy losowanie, a do wygrania oczywiście sadzonka kali, którą możecie wsadzić do donicy lub do gruntu, tylko na zimę po przymrozkach, jak liście zmarzną, warto narzucić coś suchego z liści, no i folię, żeby nie mokła. Mimo że takie mrozy były, zabezpieczałam lilie i niektóre dały radę. Tutaj mamy lilijkę białą w kropki. Tutaj fuksja zimująca w gruncie, przetaczniki. No i przetaczniki się wysiewają, już też nieraz wspominałam. Zaraz Wam pokażę no, nową sieweczkę, którą mówię, nie będę wyrywała, bo się wysiała w kostce. No i jednak dobrze, że ją zostawiłam. Tutaj floksik przepięknie kwitnie. Jak przekwitnie, ścinamy. Bardzo mocno się rozsiewa. Jeżeli zostawimy siewki, u mnie już tutaj zbyt duża kępa powstała, ale warto je obsadzać, bo kwitną długo. No i po ścięciu jeszcze raz nam zakwitną. Tutaj przetacznik niebieski. A tu zobaczcie, zostawiłam sobie sieweczkę w kostce i będę musiała ją pobrać i powstała różowa. No nie chcę mi ostrości złapać, ale widzicie różowy kolor. Łapie mi co innego. O, będzie różowy przetacznik, który będę musiała stąd zabrać, żeby auta nie rozjechało. Ja to bym wzięła to boczkiem, ale jak ktoś przyjeżdża na kawę, nie zwraca uwagi, że na kostce kwiaty kwitną. Zaczynają kwitnąć również liatria. Przepiękne pióropusze, jeszcze jest biała. No i tutaj też przetaczniki się same wysiewają. Różowy był mateczny, powstały niebieskie, jasno różowiutki. Tam jest ciemny, no i niebieski. Szaleństwo pysznogłówek. Tu mamy bardzo ciemno fioletową. Prześliczna, też oblegana przez owady. Tu jest jasno różowa. Tutaj mamy rutewkę dwuskrzydłową, którą z roku na rok polecam. No i też rozsyłam Wam nasiona po konkursach. A teraz idziemy do kolejnej e, pysznogłówki. Tutaj czerwona nam wyginęła. Tutaj rutewka. To jest mateczna rutewka, ma jakieś metr osiemdziesiąt. Idziemy dalej. Wy tego nie widzicie, a to jest całkiem inna rutewka o bardzo mocno czerwonych kwiatach. Różni się od tej zwykłej, jest dużo niższa. No i też część wyginęła, trzeba karpę podzielić. Przyciemniłam obraz, bo nie idzie pokazać koloru. Tutaj mamy floks biały, a ten floks z samego rana jest niebieski. Wy widzicie taki ciemny róż.
Floksiki ścinamy, pamiętajcie. Teraz idę do kolejnej pysznogłówki, ale po drodze pokażę Wam ślicznego liliowca. Widzicie, pysznogłówki mam wszędzie poobsadzane, tu gdzie się za mocno rozrosną, ja po prostu je dzielę. A tutaj moja ślicznotka, samosiejka, jest delikatny róż, całkiem inny kolor i właśnie z tej brałam nasionka i niestety na razie żadna nie zakwitła w tym samym kolorze, czyli tylko chyba podział karpy, bo zapylanie nie jest kontrolowane. Ona jak przekwitnie, później nasienniki się otwierają, fajnie się nasiona wysypują do dłoni, nie spadają tak same, no chyba że długo leżakują na łodyżce. Tutaj pięknie wybudza nam się żywokost po ścięciu i zobaczcie, wydał nasiona, no i wychodzą młode siewki. Zobaczcie, to są białe. One by były właśnie takie variegata, ale jeszcze nigdy nie udało mi się, bo te siewki białe niestety całkowicie giną. Nie, nie rosną. Te liście nie zanikają, nawet liści właściwych nie dostaje, a szkoda. A jak się wysieje i listki, liścienie są zielone, to będzie zwykły żywokost, czyli żywokost jedynie przez podział, żeby uzyskać taką odmianę. A tutaj mam kolejną pysznogłówkę z tej, co przed chwilą powiedziałam, że nie można uzyskać takiej odmiany. Jest całkiem inna, dużo wyższa, jest jasna i fioletowa. Wysiana w tamtym roku, zobaczcie, zimowała w gruncie bez nakrycia i daje radę. Tutaj jest w cienistym stanowisku, bo judaszowiec rozchylił za bardzo koronę i musiałam niestety podwiązać, ale kwitnie. No i poletkiem pysznogłówek kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszam Was na kolejny. No i będę Was informowała, kiedy będziemy robić losowanie, ponieważ na razie mam niesprawną rękę, ale to już daleki temat. Pomału się goi, więc wszystko ok. Idzie wszystko w dobrym kierunku. Pozdrawiam Was serdecznie z ogrodu. Miłego dnia, wieczoru. Pa!